I wrzucał z wina nowe korki w szklane naczynie na kredensie. Mijają dni, mijają wtorki. Można żyć bez niej. Wiatr nie rozdyma już firanki. Papieros ranny w drzwiach otwartych. A jednak świat jest już zamknięty. Jest już dla martwych. Gdzie wzrok powiedzie, powłok śliskich błysk w kształtach harmonijnych pięknie rysuje przestrzeń tam, gdzie bliski przestał pojawiać się na mgnienie. Trud jest zbyt trudny, brzask zbyt wczesny. Ptaki w ogrodzie pełne złudzeń, proszki za słabe, a trip niezły. I wciąż się niepotrzebnie budzę.